Sama nie wiem, co dziś jeszcze będziemy robić, ale bardzo serdecznie <laughs> zapraszam do oglądania. Słuchajcie, tego wbijam sobie na swe i chcę sobie nagrać odcinek. Mógłbyś przestać. <laughs> Ale ja nie wiem, o co chodzi. Ja po prostu, ja się wylogowałam w jakimś miejscu i ktoś zbudował akurat w tym miejscu, ktoś zbudował ścianę, dom. I najlepsze jest to, że dostał cuboida. Co ja mam teraz zrobić? <laughs> Ugrzązłam. Nie wyjdę stąd. Czyja to chata? Ej, ktoś mnie tu chyba uratuje. Tutaj! Nikt mnie nie widzi. <laughs> O, o, pomocy! Widzą mnie czy nie? No, pomóżcie mi. E, piernik, pomóż mi. O, no, co mam zrobić? Pomóż mi. O, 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 wykopał mnie. Czekajcie, co to? <laughs> Oni sami nie wiedzą, co tu się dzieje. <laughs> X. Jeszcze na górze. Albo to. <laughs> Muszę mieć ciszko. No nie mogę wyskoczyć. To! A, tu. <gasps> Dziękuję. Dobra, udało się wyjść. Oddaj i ty. A, no tak. Masz, proszę. Proszę, oddaję. Jeszcze dam ci. O, proszę. Masz stak perełek. Za to, że mnie uwolniłeś, bo nie ma żadnego admina jeszcze. <laughs> No masz perełki. To ładnie się zaczął odcineczek. Proszę. Słuchajcie, co ja dzisiaj chciałabym porobić, ale stąd też mnie mógłby wypuścić. O, dziękuję. Dobra, bo ogólnie chciałabym wam pokazać, jakie tu zmiany zaszły. Chciałam pokazać wam, co tu w ogóle się wydarzyło. Ostatnio wchodziłam, bardzo dużo się tu zmieniło, bo pewnie u Doknesa już to wszystko widzieliście, więc jakoś bardzo nie będę wam pokazywać. Tutaj świątynię, ja ostatnio wchodzę, ja myślę, co to jest, nie oglądałam tego odcinka i oni włączyli w ogóle P V P tu, bo wiem, że nie działało. Oj, tu powstała arena P V P, ale jak ja wchodziłam do niej, to ona nie działała. Ej, wiecie co, ja nawet początku nie nagram. Może tu nagramy <laughs> początek. Dobra, zdążyłam nagrać początek. Chcę tu sprawdzić, czy P V P tu działa. E, działa! A nie działało wcześniej. Wczoraj byłam, wczoraj chyba albo przedwczoraj i nie działało. Coś nowego, zapisy na konkurs talentów, ale to doknes się bawi, fajnie. A to już było wczoraj pewnie. Ja przedwczoraj tu byłam. To był już konkurs talentów. No szkoda. I tak bym nie miała żadnego talentu, żeby się pochwalić. No ale powstało takie coś. Ta w ogóle całkiem nowa dzielnica, która mi się w ogóle nie podoba, chociaż widzę, że tutaj już sprzątnęli trochę, bo nie, chyba nie sprzątnęli. Jak wcześniej, nie, nie jest aż tak źle, ale jak wcześniej tutaj chodziłam, to było jeszcze gorzej. Ja w ogóle chciałabym taki, oj, ktoś tu padł, nie. Ja chciałam nagrać taki odcinek, że przychodzę do ludzi i pomagam im budować, więc jeśli chcielibyście, żebym wam pomogła zbudować chatkę, ja nie uważam, żebym jakoś brzydko bardzo budowała, więc jeśli chcielibyście, to w nocy możemy się umówić czy coś, no bo wiem, jak to jest z tymi, co nie, Ty, tymi griferami, ale żebyśmy chociaż tak się zabawili, zbudowali coś ładnego, jak zniszczą, to zniszczą. Co tu mamy? Domek, doknes, kup please. Nie niszcz please. Co by zrobił, jakbym teraz zniszczyła? Jakbym udawała grifera. Uhuhu, nie.
Nawet udawać mi się nie chce. <laughs> W sensie, wiecie o co chodzi, że nie będę niszczyć nikomu nic, chyba że takie coś bym mogła zniszczyć, nie? Bo to jest już zniszczone. Zmiana policji. Ogólnie to robimy chyba taki lekki przegląd wioski. Co tu się dzieje? Ale tak zaczął się ten odcinek tak, że się zestresowałam. Nie niszcz, ale zamieszkaj ze mną. No niszczyć nie mam zamiaru. O, ładna działka, domek, pozdro. I to się szanuje, to się tutaj szanuje. Wiecie, jak ktoś tutaj przychodzi sobie ładnie, podpisuje te, a nie, że przyjdzie sobie jakiś griefer i co? No ciężko tu trochę, ciężko, proszę o cuboid. No i ja wiecie, ja, ja czasami mam takie, taką ochotę wziąć taki domek na celownik sobie, ktoś sobie podpisze i w ogóle wyburzyć go i zbudować taki cudowny, wielką chałupę, jakąś taką niespodziankę zrobić czy coś. Idziemy dalej sobie pozwiedzać. Podoba mi się, że tutaj jest dużo ludzi. O, ale bym padła. I że mo można po prostu sobie chodzić, przeglądać, co ludzie robią i takie tam różne, poznać kogoś fajnego. Ja bym poszła w ogóle sprawdzić, co się zmieniło u... No, ta dzielnica ogólnie już naprawdę najgorsza, najbrzydsza, najbardziej gryfowana i w ogóle nie wiem. Dzielnica chyba A jest najładniejsza. Tak mi się wydaje, że dzielnica A była najładniejsza. Dzielnica B też już kubojtów tam dużo poleciało, aczkolwiek no ta C to jest w ogóle strasznie rozwalona. Ej, ale tutaj się pozmieniało, rzeczywiście pozmieniało się dużo. Nie wiem, kto to robi, ale denerwuje mnie to. Ja w ogóle ile razy ja tutaj sobie nudzi mi się, to ja po prostu wchodzę sobie i idę i robię przód wejścia do wioski. Nie, bo tam zazwyczaj jest porozwalane wszystko. Ja sobie, to ja wiem, że to za dwie trzy minuty zostanie rozwalone, jak tylko sobie pójdę. Dzielnica B ładniejsza. O, tutaj ktoś pomyślał i zrobił z obsydianu. Ej, fajnie teraz to zrobił. Jak to się... Ja nie wiem, ludziom się nudzi, naprawdę ludziom się chyba nudzi. Mi jak się nudzi, to ja układam, robię, żeby ładnie było. Niektórzy, no, no nie wiem, z czym to jest problem. Chodziło mi o dzielnicę B, bo to jest jednak dzielnica B, tu jest dzielnica A. Dzielnica A też się zaczyna robić ładna, było tu gorzej, ale właśnie widzę, że w ogóle z bedrocka musieli porobić. Widzicie, jak ludzie nie szanują swojej pracy nawzajem. <laughs> To jest okropne. A tutaj widzę, że jest miejsce na domek. E, ale ta chatka piękna i kuboida ma na pewno. No i bardzo dobrze. To jest naprawdę śliczna, bardzo mi, bardzo mi się podoba. Patrzcie, enchanting. Ej, ale śmiesznie wygląda enchanting bez książki. Aha, i teraz stąd nie wyjdę. Dobra, mam pełny blok. Ostatnio w ogóle też otwórz. Co ja mam otworzyć, jak to nie moja? Ej, to jest najgorsze. Ja nie wiem, czy wyjdę stąd. Dobra, wyjdę. Dobra, udało mi się wyskoczyć. Kombinuj. Mam... Ostatnio wpadłam za dom Wietnama albo Hugo i nie mogłam wyjść, bo to było kilku po prostu ten. Pod siebie musisz stawiać. Było kilka tych i już pisałam na admin, ale całe szczęście jakoś udało mi się, bo doprowadzałam dziewczyny właśnie ze spawna. Dawaj, wierzę w ciebie. A jak ja będę... Oj, dać ziemię za złote jabłko? E. Jak ja jestem... Przecież ender perły miałam cały czas przy sobie. Oj, uda ci się? Ratujemy ludzi. A, udało się. Dobra. A ja, ja, ja się, wiecie, ja biorę się, podtegowuję i w ogóle. Ja wcześniej też miałam ender perły, nawet jak ugrzązłam w tym... Olobagin Villa? Ale ludzie zaczęli tu ładne domy budować. Jakie tu są ładne domy! Ale śliczny ten bliźniaczek taki, nie? Nie...
Kuboida mają na stówę, odtąd pewnie. No, bardzo dobrze. Przecież jakby nie było kuboida, to by tego domku nie było. Ej, ślicznie, podoba mi się. Naprawdę bardzo ładnie. W środku, szkoda, że nie można wchodzić do środka. Olo, jeśli to oglądasz, to zaproś mnie tam, chcę to zwiedzić. Idziemy dalej, zobaczyć sobie. Ja w ogóle robię dzisiaj jakieś ocenianie, co nie? To mi też czo... Ej, naprawdę, jestem w szoku. Bardzo ładnie tutaj ludzie budują. I to bez flya, pamiętajcie, to bez flya to jest różnica fest, bo wiem, jak budowałam tamto. Dobrze, że są te, jak się nazywają te? Rusztowania. <laughs> Dobrze, że są rusztowania, bo, bo ciężko. Tu też fajnie. Jezu, ja, ja ze Sky'a nagrywałam przed chwilą z oceniania i po prostu nie wiem, tak mi jakoś weszło. Mówię, nie przebierałam się, mówię, dobra, stawiam ten, od razu wbijam, nagrywam odcinek ze S F E, zobaczymy, jak to będzie. No i co? No. Pooceniamy, pochodzimy, co tu się pozmieniało, spotkamy przy okazji, pouratujemy graczy i takie tam. Działka też fajnie, ładnie, podo- podoba mi się to połączenie drewna. Fajnie to wygląda. Ej, serio, takie niby nic, a naprawdę cieszy oko. Piękne, <laughs> piękne. Gdzie ja to? No owczar i ten. Malutkie, fajniutkie, skromniutkie, bardzo ładne. To też bardzo fajna chata. Tu ludzie mają, kurczę, talenty. Tu ludzie mają talenty. Bardzo mi się to podoba. Idziemy może dalej, ktoś jest w potrzebie. O, tutaj ktoś buduje, może komuś pomożemy budować. Zapytamy się, pomóc wam coś? Co prawda nie mam przy sobie dużo rzeczy, ale widzę, że chyba oni nie odpisują, ale to ja mogę im pomóc po prostu, tak? Ścinać to? Ej, no nie wiem, no nie chcę tak przeszkadzać, ale no ewidentnie on potrzebuje pomocy. Co wy o tym sądzicie? Radzę sobie. Nie, jak mi nie odpisuje, to może tutaj kolega. Ej, pomóc w czymś? Po prostu czy pomóc w czymś. Jak nie będą potrzebowali, jak będą potrzebowali, to wszystko. Jak nie będą potrzebowali, no to trudno, nie trzeba, no to nie trzeba. Okej. Pójdziemy, zobaczymy, może ktoś będzie potrzebował naszej pomocy. Eee, o, tutaj jest dużo ludzi. Tu. Ej, Kacper Błoński. Ej. Tutaj widzę, jest kilka osób. Pomóc wam w czymś? Oj, tu widzę, że mam kuboida. Pomóc w łataniu? Aha. Nie. Ja chyba nie do tych osób mówię. No, schodzę, schodzę. No to nie będę przeszkadzać, ale naprawdę nikt, nikt nie chce ten pomocy. Hejka. A przywitają się chociaż ze mną? Masz jakieś itemki dla biedaka? A to ten Urman odpisał, on ma tu kuboida. A ja ich się pytałam. Chłopaki, ale was tu dużo. Nie, też nie potrzebujecie. <laughs> Nikt nie potrzebuje. Działka. Dobra, sobie ktoś tu zajął działkę. Tam lecimy na dzielnicę B. Zobaczymy, co się dzieje w dzielnicy B. Chociaż nie, to jest dzielnica B. To jest A. Dzielnica A, tak. Dzielnica B moim zdaniem jest po prostu, wiecie, najbardziej zadbana. Taka, chociaż nie wiem, ja tu może dużo nie chodziłam, to, to tak mi się wydaje. Ale mam wrażenie, że tutaj jest dużo więcej kuboidów niż na pewno na dzielnicy A. Ale tu dużo mniej ludzi. Dlatego może tam, chociaż na tej dzielnicy C teraz jest też bardzo dużo ludzi.
Ale no tamty dom. Co to? Ładne, ładne coś, bardzo ładne coś. To już wcześniej widziałam chyba. Ale to patrzcie, jak ze zwykłego drzewa, z zwykłego kobla można wykombinować coś takiego ślicznego. Bardzo ładnie. Naprawdę niektórzy ludzie tutaj się starają. Ci, ci co mają kuboida, to ja wiem, że się starają, bo wiem, że i oni wiedzą, że jak coś zbudują, to po prostu tego nie stracą, nie? Dziękuję doknes za lunetę. Po prostu wiecie, jak macie tego kuboida, to jesteście pewni, że możecie spędzić nawet kilka godzin budując to i nic wam się nie stanie, a jednak ja rozumiem, że komuś się nie chce budować, bo bardzo dużo ludzi tutaj mówi, że problem z tymi creeperami. Szkoda, no ale no nikt na to nic tak naprawdę nie poradzi, nie? Właśnie, nikt mi dalej nie wytłumaczył, o co chodzi z tymi bambusami. No, jak ludziom musi się nudzić? Ło, pomóc? E, co? Czemu on bije ducha? A ja jestem diaks. Co? <laughs> No ludzie ode mnie coś chcą, a ja nie wiem, o co im chodzi. Tak, ktoś ziemię skacze. Nie mam. Masz może jabłka? Mam jedno, masz. Trzymaj. Dwa mam. Proszę. A ja chyba dam jakieś pod to, to samo mi wleciało. Zadowolony? Ja i tak nie używam tych, a zwykłe. Nie mam. Nie no, czy dam to jeszcze... Ej, do! O! Dostałam teksy w zamian. Dziękuję. Nagrody. A, dostałam nagrodę. A co wygrałam? Dostałam nag- nagrodę, że dałam. Dobra. Kochani, czy wy potrzebujecie pomocy? Pomóc w czymś? Nie no, ich jest czwórka, więc chyba nie będą potrzebowali pomocy. Hej, hej, ej, ej, panie. Mi, masz żelazo? Klara Minga. Klara Minga za mną. To ona chyba. A, ona chce żelazo. Dobra, masz trzy diaksy. Ooo. Uuu. To on dostał? To było dla Kla Klara Mingi. Dobra, chodź Klara Minga. Damy ci żelazo. Chcesz żelazo, to dostaniesz żelazo. Ktoś tam niech się cieszy z tych diaksów. Jak to się wychodzi z tej dzielnicy? Dobra, y, kit. Damy, damy dwa te, dwa bloki żelaza. Tylko E C muszę znaleźć. Idzie za mną cały czas? Biegnie? Biegną w dwójkę. To zrobimy rozdanie. Ja biedna, ja sama nie mam, a rozdaję. Ja już taka. Kto to mi pod chatą siedzi? Nie wiem kto to. Damy im tak, o! Ja widziałam, że się w środku buduje. Nie, nie wchodzić mi tu. Yy, damy im po dwa bloki żelaza i w sumie tylko tyle, bo jestem biedna. I damy im po dwie pałeczki, bo tylko to mam. Tak. Gdzie oni są? E, ty masz, proszę, proszę. E, co jest? Ja nie wiem, czy to moje lagi chyba. Punks, punks, spoko, a ten drugi nie dostanie, jak uciekł. No dobra, oglądam cię na YouTubie. Hmm, pozdrawiam, będziesz na odcinku. Jak ogląda, to pewnie subuje i daje łapeczki w górę. Pamiętajcie. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Typ tutaj sobie w ogóle siedzi na McDonaldzie, a my idziemy szukać ludzi, którzy potrzebują jakiejś mojej pomocy. Ja tutaj naprawdę lubię sobie wbijać i, i na przykład ostatnio też rozkopowa- roz, rozkopywałam z kimś. Pozdrawiam. Nie pamiętam, kto to był. Wiem, że na początku coś mi brzydkiego na krzyku napisał. Ja później nagle zaczęłam... On właśnie dostał chyba za to muta. I ja zaczęłam komuś pomagać i on na tabliczkach mi pisał. I się okazało, że ta, ta osoba, co napisała brzydkie rzeczy do mnie na krzyku, ale mi podziękowała i, i coś tam kilo chyba dostałam. Pozdrawiam również.
Osóbki. Ktoś coś potrzebuje. Powiem, nawet byłabym skłonna wyruszyć, wyruszyć na podróż jakąś. To potrzeba. Na jakąś podróż w poszukiwaniu czegoś, bo mi się nudzi. Nudzi mi się. Nie mam rzeczy. Biedna jestem. Ja zwykłych jabłek. A no, no jabłek nie mam. Drzew też nie mam. <laughs> Na podróż. Dobra, komu damy niespodziankę? Masz. Ty też masz. I masz. I masz. Monia, kilofa albo coś, dirta, kobla, wszystko do naprawy wiochy. Proszę, masz. Masz diaksy, proszę. Aż się rzucili. Um, co nie? Tu blur. Właśnie, ale ostatnio nagrywa... nie nagrywałam, tylko coś weszłam i że jakbym miała nagrywać, to był po prostu zblurowany cały czat, czat był, bo to, co się działo, to ja naprawdę jeszcze żadnego admina nie było ani nic. Mnie aż oczy bolały. Tu ktoś pisze jakąś tabliczkę. <laughs> Lubię tak podglądać, chodź sobie podglądać ludzi, patrzcie, co oni robią. Pewnie działka tego i tego. Naprawiajcie miasto i piszcie tu niki grieferów. Fajnie, że są takie osoby, które właśnie chodzą i naprawiają, ale niki grieferów ciężko, dlatego że tutaj nie może nikogo uderzyć, a name tagów nie ma tych, nie? W sensie no tych. Hejo, bo pomogę po prostu, wiecie, porozkopujemy, tylko ja nie wiem, czy ja to mogę rozkopać, czy nie, bo ja nie wiem. Tu jest czyjeś chyba ten. Nie, to też można rozkopać. Tu jest płotek czyjś, to nie. Tu jest czyjś płotek do domku, a nie, nie mają kuboida. Jeszcze się trzyma, to pewnie budowany pięć minut temu. <laughs> Nie no, żartuję sobie, chyba aż tak źle nie jest. Tu ostatnio ktoś wybudował taki piękny domek i przyszłam, pochwaliłam, jaki ładny domek w ogóle. I nagle sobie stoję, przyszłam. Nie, minęły już trzy minuty minęły. Ja wracam, patrzę, pół domku tego nie ma. Ci stoją, właśnie wyzywają się, to wtedy było chyba. Wyzywają się i w ogóle ja mówię, ja dziękuję, co tu się dzieje? <laughs> Szkoda, ale co? Naprawiamy miasto, tak? My naprawiać miasto? Co tu mamy? Domek. Też nie ma kuboida. Okej. Tutaj możemy to chyba zniszczyć do końca, co? Ja powinnam, wiecie co? Powinnam iść sobie po dirta. Ja to naprawiam jak coś, żeby nie było, że ja niszczę. <laughs> Wiecie, przyjdzie ktoś i zapi zapisze. No nie zapiszę, chociaż mojego skina ktoś może kojarzyć. Ale no, i ja powinnam iść po dirta. O, tu ktoś pomaga. Dobra, powinnam iść po dirta, wziąć po, po zategowywać dirtem i w ogóle. Ale przed chwilą mówiłam, że nie mam tego. Nie mam co do roboty, a teraz mówię, że mi się nie chce. Dobra, ca cała ja, cała ja. Ładnie weźmiemy. No fajnie, że są takie osoby, które chcą, wiecie, które chcą pomagać w ogóle. Szkoda trochę tej roboty. No ale nic na to nie poradzimy. Jedynie możemy właśnie to zwalczać tym, że sami sobie będziemy naprawiać. To też jest ciekawe, bo cały czas jest co do roboty, nie? Jest coś takiego, że pochodzić, poczyścić, to satysfakcja, jak tak coś zrobisz fajnego dla kogoś, nie? Bezinteresownie zwłaszcza. To jest po prostu cudowne. Ja nienawidzę rusztowania, powinnam pobrać. No patrz, a, te dziury. Ja rusztowań gdzieś mam dużo w domku chyba. Wiecie co? Skoczymy po rusztowania. Ale no, skoczymy po rusztowania. Jak to wychodzi? Albo weźmiemy na początku tutaj jeszcze, niszczymy to. Kurczę, szkoda, że tylko dirta nie mam. Nie, nie będę potrzebowała tu chyba rusztowania jednak. Tak, to prawda, nie chce mi się iść. A kto tu...
Ktoś mnie obserwuje, myśli, że ja niszczę. Ja naprawiam. Tylko, no właśnie najgorsze jest to, że nie mam tej ziemi, żeby to zakryć ładnie. Ziemią wyrównać. Ja powinnam się przygotować i wiecie co ja tak zrobię w następnym odcinku albo w kolejnych. Ja po prostu przygotuję się, ja po prostu, wiecie, przygotuję się, pójdę sobie, pozbieram i drzewo, i ziemi pełno. I po prostu będziemy odbudowywać wioskę. I, i za jakiś czas zobaczymy, jak ta wioska znowu <laughs> zostanie zniszczona. Fajne to. Wiecie, że ja lubiłam zawsze ten. To chyba do zniszczenia też. Nie będę niszczyć. Ktoś tu mi kopie. Tu oni coś robią. Tu chyba też. Wiecie, co jest najgorsze, że ja nie wiem, bo na przykład jakieś takie coś. Wydaje mi się, że to jest do zniszczenia. A co jeśli ktoś sobie to postawił, bo coś tam mu się na przykład takie coś podoba, bo lubi. I będzie, że jestem grieferką. Yy, a tutaj... Ło, ile tu ludzi. Zapytamy, czy coś pomóc. Może komuś w końcu się przydam. Eee, chyba jednak nie. Monia, pozdrowisz? Pozdrawiam, Franek. Pozdrawiam. Co, chyba jednak nikomu się nie przydam. <laughs> Co tu za napis był? Tu coś też się dzieje, rozwalają chyba. Ale tu ładna chata musiała... Albo nie było chaty? Dowiemy się, co tu się... Tu dostał ktoś cuboida? To po prostu taka chatka ma. Jedna chatka taka ma. Aha, tu już chyba ktoś niszczy. Co się dzieje? Ale wygląda, jakby miała cuboida, nie? Tak sobie przychodzisz, że... O, może cuboid jest? No fajnie, że była chociaż taka mała, nie? Ale co tu się podziało, to ja nie wiem. W ogóle ktoś stoi w drzwiach. A co on robi? I ja nie... I wiecie, i on co? On sobie przyszedł... Co prawda ten domek jest już rozwalony, ale co, on przyszedł sobie drzewo pożyczyć? Czy co? <laughs> No nie, no te, ten domek i tak powinien być chyba do wyrzucenia. Ja bym go ścięła, no ale nie wiem, które mogę ścinać, które nie. Co tu się... Tu bym chłopakom pomogła, jakie to pod spodem w ogóle porozwalane całe. Ale nie wiem, co mogę niszczyć, ja nie chcę bez ich zgody, bez ich, wiecie, byle jakiej, chociaż o kanapka, uwielbiam tego skina. Bez ich zgody, bez ich słowa, czy mogę pomóc, czy mam pomóc, nie chcę też cokolwiek robić. Się przestraszyłam, bo jakoś tak poleciał na mnie. Piernik, o tutaj, zapraszam. E, e, tu jeszcze nie ma cuboida, byliśmy tu. Jak damy prezencik? Damy ender perłę, damy kwart i damy jedzonko. Zabierze, czy to się będzie uważał, że to śmieć? Będzie uważał, że to śmieć. Ender perłę chociaż wziął. Jak dałem nederytowym zelką, to co to? Co to? To jedzenie. Fajnie, że tu tyle ludzi gra, chodzi. Wiem, że są różne opinie na temat tej wioski, że niszczyła Extrema, że to serwer bez zasad, że to miał być, no, tryb bez zasad, że coś tam i w ogóle. Ja to rozumiem, ja wiem, że są podzielone zdania i w ogóle, aczkolwiek tak jak ja mówiłam, ja bardzo to zachwalam, mi się to bardzo podoba. I no tak, tu, tu już ktoś ma cuboida i bardzo, bardzo ładnie się, bardzo ładnie wydaje się, że ten... I to ja już w końcu nie wiem, tego cuboida dostają osoby losowe tak nagle, czy dostają właśnie osoby losowe, czy te, co wygrają? Wiem, że te, co wygrają w konkursach na pewno, ale losowe. Możecie dać znać, bo ja naprawdę już nie wiem, na czym to polega. A bo tutaj jest ten McDonald's. Ktoś drzewa sobie ścina? Pomogłabym. Ta chata Wietnama w ogóle po, po tym. Ja za chatą chyba Wietnama właśnie ten. Doknes powiem, bo chcę ładny płot. Dostał taką chatę i jeszcze prosi o ładny płot! <laughs> Nie no, no, chatę ładną dostał, bardzo ładną. Fajną, tylko że takie nowoczesne. To, to takie osiedle bardziej, wiecie, wille i tak dalej jeden do jednego. <laughs> No ja też to, ja też odwzorowałam, odwzorowywałam ze zdjęcia. W sensie nie wkleiłam, ale no nie będę kłamać, że wybudowałam sama z siebie, bo ja ze zdjęć dużo szybciej buduję i dużo łatwiej zdecydowanie. Najlepiej z poradników nie, z poradników na YouTube w sumie nie tak, ale ze zdjęć jak zobaczę zdjęcie jakieś i coś mi się podoba, to co prawda nie jest jeden do jednego zawsze, bo jeszcze jak jest dokładne zdjęcie, to spoko, to odwzoruję jeden do jednego, ale jak jest takie niedokładne, to wiadomo, że zawsze jakieś tam zmianki wlecą. Taki luźniutki ten odcinek i tak, tak, tak naprawdę powstał on tak nagle. <laughs> Więc kochani, pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, o subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robicie, o wbijaniu na serwer mojego Discorda. I co? Dziękuję wam ślicznie za oglądanie. Do następnego.